Wkurza mnie na przykład, że ktoś może kupić bilet z miejscem na rower i nie przewozić roweru, bo na przykład nie było wolnego miejsca, no to bach, kupił sobie z miejscem na rower.
Plus 9 zł.
Plus 9 zł.
No dobra, 9 zł to jest nic w tej sytuacji, kiedy tam za bilet płacisz nawet czasami 200.
I
W związku z tym to jest rodzaj oszustwa. Czy to jest tak, że na przykład można wtedy wprowadzić w regulaminie dodatkową opłatę za przejazd z rowerem bez roweru?
rowerzyści mnie mogą znielubić. Ja nie mam nic przeciwko, żeby ten bilet na rower był droższy, żeby to nie było 9 zł, tylko żeby to było jakoś proporcjonalnie w stosunku do biletu, żeby do takiej sytuacji, o której Juliusz wspomniałeś, zniechęcało, ale z drugiej strony
A ja mam. Czemu karać rowerzystów, żeby mieli wyższe opłaty?
nie, ale z drugiej strony ja bym za to oczekiwał, że tych miejsc w tych pociągach będzie więcej, że jak będę kupował na Pendolino 3 miejsca, to nie będzie mnie rozrzucało po dwóch wagonach i kupię to na jednym bilecie.
Napoleon, bilet za dwie dychy nie da ci niczego z tego, co opowiadasz, a wydaje mi się, że jednak rowerzystom należy się premia za tą zeroemisyjność. No, jakby na to nie patrzeć, jest to najczystszy środek transportu. Na dodatek jeździ również mocno ekologiczną koleją, bo ja jednak kolej tak postrzegam. W związku z tym, dlaczego jeszcze karać rowerzystów dodatkową opłatą, droższym biletem? Ja bym woził ich za darmo.